Święci błogosławieni, ej, to byli ludzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, siostry i bracia. Eucharystyczny kwiat. Tymi słowami święty Jan Paweł II określił chilijską błogosławioną podczas wynoszenia jej na ołtarze. Choć zmarła mając niespełna 13 lat, jej życie było niezwykle owocne. Ofiarowała je za zbawienie swojej matki, którą sytuacja, w jakiej się znalazła, zmusiła do życia w konkubinacie. Dziecko z miłości do matki zdecydowało się więc na dramatyczny krok, który ostatecznie doprowadził jej rodzicielkę do nawrócenia przy trumnie córki. Laura del Carmen Vicuna Pino urodziła się 5 kwietnia 1891 roku w stolicy Chile, Santiago. Ojciec José, wojskowy o arystokratycznym rodowodzie, został wykluczony ze środowiska, gdy postanowił ożenić się z krawcową Mercedes Pino. Z powodu udziału w zamieszkach rewolucyjnych i wojnie domowej jej ojciec zmuszony był opuścić kraj jako wygnaniec. Wraz z żoną Mercedes i maleńką córeczką Laurą udał się w góry Andy i zamieszkał tam tuż za granicą po stronie Argentyny. Mercedes Pino niespodziewanie została wdową w 1897 roku, bez żadnych środków do życia, z dwójką dzieci. Laura miała wtedy 6 lat, a jej siostrzyczka Julia Amanda 3. Matka zaczęła szyć, szukała pracy, ale po 2 latach wyczerpana takim trybem życia zdecydowała się na emigrację do Argentyny, w okolice Junín de los Andes w Patagonii. Niestety nie rozwiązało to jej problemów. Mogłoby się wydawać, że pojawienie się w jej życiu właściciela ziemskiego Manuela Mora będzie promykiem nadziei, ale stało się raczej złotą klatką. Był człowiekiem wulgarnym i porywczym, a do tego z przeszłością kryminalną. Mercedes zgodziła się z nim żyć bez ślubu, skoro miał utrzymywać ją i jej córki. Z czasem Mora okazał się tyranem i człowiekiem nikczemnym. Rozwiał też nadzieję Mercedes Pino na małżeństwo. Kiedy Laura miała 8 lat, matka, idąc za radą jednego z Salezjanów, wysłała obydwie dziewczynki do kolegium córek Maryi Wspomożycielki, do sióstr Salezjanek w Junín de los Andes.
Znalazły tam dobrą atmosferę i były bardzo zadowolone. Tam też ujawniły się nieprzeciętne zdolności Laury. W nauce była jedną z najlepszych. Wychowawczynie nie miały z nią żadnego kłopotu. Przeciwnie, swoją koleżeńską postawą budowała wszystkich. Cieszyła się bardzo dobrą opinią zarówno u wychowawczyń, jak i u koleżanek. Tu Laura przygotowała się do pierwszej Komunii Świętej. Tutaj też zapałała gorącą miłością do Chrystusa i postanowiła poświęcić Mu swoje życie. 8 grudnia 1901 roku została przyjęta do Stowarzyszenia Córek Maryi. Należały do nich najlepsze wychowanki. Jej siostra wspominała później, że dzień, w którym Laura otrzymała niebieską wstążkę i medalion Córek Maryi, był dla niej jednym z najszczęśliwszych. Z tej okazji matka przyjechała do Junín de los Andes. Dziewczynka zauważyła, że mama nie przyjęła Komunii Świętej, co sprawiło jej przykrość. Zauważyła też, że jej mama nie jest szczęśliwa. Odtąd do swoich regularnych modlitw odprawianych przed Najświętszym Sakramentem dodawała prośbę: Jezu, chciałabym, żeby mama lepiej Ciebie poznała i odkryła szczęście. Podczas pierwszych wakacji Laura zaczęła uświadamiać sobie niecny sposób życia swej matki. Konkubin matki często się upijał. Usiłował wtedy Laurę obejmować i całować. Matka domagała się od Manuela, by zostawił dziecko w spokoju, co zwykle odnosiło skutek, chyba że był mocno pijany. Wtedy wybuchał gniewem i nikogo nie słuchał. Odtąd Laura, ile razy zauważyła, że ojczym jest pijany, była czujna i starała się trzymać od niego jak najdalej. Latem 1901 roku Laura ponownie znalazła się u matki w domu Manuela Mora. Ten jeszcze bardziej interesował się nią i zabiegał o jej względy. Stale czujna modliła się dużo, co pozwoliło jej zachować niewinność. Doszło jednak do sytuacji, kiedy Laura odrzuciła zaloty swojego ojczyma i ledwo udało się jej wyrwać i uciec z domu. Zdawała sobie sprawę z tego, że Mora nie zrezygnuje i nadal będzie agresywny. Kilka dni później, w czasie dnia świątecznego z ucztą i zabawą taneczną, poprosił ją do tańca. Laura stanowczo odmówiła. Nie pomogły jego prośby ani prośby matki. Najbliższą noc Laura spędziła poza domem w ukryciu przed Manuelem. Wściekły Mora wyładował złość na matce. Z zemsty odmówił dalszego opłacenia nauki Laury. Kiedy siostry salezjanki dowiedziały się o całej sprawie, zaproponowały kształcić ją bezinteresownie.
Po otrzymaniu w roku 1902 sakramentu bierzmowania Laura poprosiła o przyjęcie jej do postulatu Zgromadzenia Sióstr Salezjanek, u których znalazła schronienie, opiekę i pomoc. Odmówiono jej jednak przyjęcia do zakonu z powodu młodego wieku. Wówczas za zgodą spowiednika złożyła prywatne śluby czystości, posłuszeństwa i ubóstwa. Zrozumiawszy, że sens życia leży w poznaniu Chrystusa i miłości do Niego, zapisała: Postanawiam czynić wszystko, co umiem i co mogę, aby ludzie Cię znali i kochali, i aby wynagrodzić zniewagi, które spotykają Cię codziennie od ludzi, a zwłaszcza od członków mojej rodziny. Grzeszne życie rodzonej matki było dla Laury wielką udręką. Rozumiała niebezpieczeństwo sytuacji, w jakiej znajdowała się matka, a gdy pewnego dnia usłyszała słowa Ewangelii mówiące o tym, że prawdziwa miłość prowadzi do oddania życia za ukochaną osobę, ofiarowała swoje życie Jezusowi w zamian za to, aby jej mama się nawróciła i nie żyła w grzechu. Jej ofiara była miła Bogu i została przyjęta. Zdrowie Laury zaczęło się pogarszać w tajemniczy i niewyjaśniony sposób. Osłabła tak bardzo, że musiała być zwolniona z niektórych zajęć. Pojawiła się konieczność dłuższego odpoczynku i lepszego odżywiania. Nie pomagały żadne zabiegi ani lekarstwa. Siły opuszczały ją z dnia na dzień. Znosiła wszelkie cierpienia bez jednego słowa skargi, ufnie wierząc w rychłe nawrócenie matki. Stan zdrowia Laury pogarszał się coraz bardziej. Gdy jej matka przybyła w odwiedziny na wiosnę 1903 roku do kolegium salezjanek, postanowiła zabrać ją ze sobą do domu, co wcale nie podobało się córce, ale uznała, że jeśli taka jest wola Jezusa, to się zgadza. W domu Manuela stan zdrowia Laury jeszcze się bardziej pogorszył. Rozumiała, że Pan Bóg przyjął jej ofiarę i zabierze ją do siebie. Manuel dużo czasu spędzał poza domem. Kiedy wracał, chłodno odnosił się do matki dziewczynki. Natomiast pożądliwie spoglądał na Laurę, zwłaszcza wtedy, gdy był pijany. Obydwie, matka i córka, widziały to wyraźnie i wtedy matka, mimo gróźb konkubina, zabrała obydwie córki i zamieszkała z nimi w Junín de los Andes, w wynajętym tam mieszkaniu. 14 stycznia 1904 roku Manuel Mora, upojony alkoholem, gniewem i pożądaniem, pojawił się w miasteczku i oznajmił, że zamierza spędzić noc z Mercedes i dziewczynkami. Z pejczem w ręku zażądał, aby Mercedes powróciła do niego natychmiast wraz z córkami.
Laura, choć blada i osłabiona chorobą, powiedziała: Jeżeli on zostanie tutaj, ja wyjdę. I nie czekając na odpowiedź, opuściła mieszkanie. Mora wpadł w furię i ruszył za nią. Dziewczyna biegła w kierunku domu sióstr salezjanek, ale nie zdążyła. Dopadł ją na ulicy, pobił do krwi i skopał. Prawdopodobnie by ją zabił, gdyby jej krzyków nie usłyszeli sąsiedzi, którzy zaczęli wychodzić z domów. Wtedy Manuel podniósł ofiarę, by przerzucić ją przez siodło. Kiedy uświadomił sobie zagrożenie, w jakim się znalazł, wcisnął dziewczynkę na ulicę i pośpiesznie odjechał. Laura straciła przytomność. Przez kilka dni walczyła o życie pod opieką matki i zakonnic. 22 stycznia 1904 roku przyniesiono jej wiatyk. W końcu wyjawiła matce swój sekret. Mamo, ja umieram, ale jestem szczęśliwa, że oddałam za ciebie życie. Prosiłam o to naszego Pana. Matka ze łzami upadła na kolana i błagała ją o przebaczenie. Obiecała córce, że rozpocznie nowe życie. Tego samego dnia wieczorem Laura odeszła z tego świata. Miała tylko 13 lat. Następnego dnia matka wyspowiadała się i w czasie uroczystości pogrzebowych przyjęła Komunię Świętą. Dyrektorka Salezjańskiego Instytutu, która przyjęła Laurę, pozostawiła taką notatkę. Od pierwszych dni po przybyciu do kolegium Laura wyróżniała się swoim myśleniem i pobożnością przewyższającym jej wiek. Jej serce nie znajdowało spokoju i odpoczynku w żaden inny sposób, jak tylko w Bożych sprawach. Choć była jeszcze dzieckiem, jej pobożność była dojrzała. Niczego sztucznego ani żadnej przesady. We wszystkim była zwykła i normalna. Podczas modlitwy można było zauważyć jej świadome zanurzenie się w to, co czyniła. Z tą samą uwagą wykonywała inne swoje obowiązki. Zwykle mawiała: modlitwa czy praca dla mnie to samo. To samo modlić się, bawić czy spać. Wykonując to, co polecono, wykonuję to, czego chce Pan. I to jest najlepsza modlitwa. Jej prawość, odwaga, zaufanie Maryi Wspomożycielce sprawiły, że stała się wzorem dla dziewcząt. Była pełna codziennej dobroci i miłości. Służyła pomocą w nauce, w pracach, brała na siebie cięższe obowiązki. Koleżanki kochały ją i podziwiały, ale zdarzały się też przypadki złośliwości. Reagowała na to ze spokojem i wyrozumiałością. Do wszystkich odnosiła się serdecznie, otaczając troską najmłodszych. Patrząc na nią, trudno było przypuszczać, że za uśmiechem kryje się ogromne cierpienie fizyczne i duchowe. Emanowała miłością i radością Bożą, w której kryła się tajemnica bycia całkowicie dla innych.
Kochała Jezusa, długie godziny spędzała przed tabernakulum i zapalała swoją gorliwością innych. Pragnęła jak Maryja mieć serce czyste, aby mógł w nim mieszkać tylko Bóg. Broniła swej czystości z mocą godną męczenników pierwszych wieków. Prosiła Pana Boga: Panie, nie pozwól mi obrazić Ciebie. W Eucharystii dostrzegała źródło szczęścia i siły do życia pobożnego. Od roku 1955 trwał kanoniczny proces beatyfikacyjny, zakończony ogłoszeniem Laury Vicuna błogosławioną przez papieża Jana Pawła II dnia 3 września 1988 roku. Podczas beatyfikacji Jan Paweł II powiedział: W swoim młodym wieku Laura zrozumiała doskonale, że sensem życia jest poznać i ukochać Chrystusa. Zrozumiała, że tym, co się liczy, jest życie wieczne i ofiarowała swoje życie za życie matki. Jej życie było poematem czystości, ofiary i miłości. Wspomnienie liturgiczne błogosławionej Laury Vicuna w Kościele katolickim obchodzone jest 22 stycznia. Jest patronką rozbitych małżeństw i skłóconych rodzin. Módlmy się. Ojcze nieskończonej łagodności, który w błogosławionej Laurze Vicuna w cudowny sposób zjednoczyłeś siłę ducha i blask niewinności, udziel nam za jej wstawiennictwem odwagi do pokonywania życiowych przeciwności i dawania przed światem świadectwa, że błogosławieni są ci, którzy mają czyste serca. Amen.